Cześć, witam serdecznie. Dzień dobry. Chciałem się czymś podzielić, bo byłem dzisiaj hulajnogą u mnie w pracy. Tylko na chwilę byłem w pracy. Ale tak spotkałem znajomych, którzy cały czas hulajnogami jeżdżą do pracy, cały czas, tymi malutkimi Xiaomi. Ja moją hulajnogę, mówię, mam trzy lata. Oni pół roku, rok. Moja dalej wygląda ładnie, wszystko chodzi cichutko, łożyska, silnik ma dużą moc dalej, znaczy dużą. Ja swoją tam troszkę zmodyfikowałem. Maksymalną prędkość ma trzydzieści pięć, ale ja i tak tyle nie jeżdżę. E, nieważne, nie o to chodzi. Tamte to były po prostu trupy. To wszystko było w takim stanie. Ja sobie założyłem y, na tył oponę pełną. Y, jest to opona pełna, y, dziesięciocalowa, pełna. Y, a z przodu normalna, pompowana, taka. To jest opona dziesięć cali. Dla porównania pokażę oryginalną od Xiaomi. To jest or-, opona oryginalna od Xiaomi. Yy, popatrzcie sobie, ile tu jest amortyzacji. Jak niewiele, prawie nic. Ta opona jest w ogóle strasznie twarda. A ile tu jest? No, różnica jest, prawda? No i co? Z tyłu można założyć oponę pełną. Oczywiście komfort jazdy jest o wiele gorszy, ale można. Ale nie robić tego z przodu. Z przodu musi być opona pompowana, bo tam jest silnik. Yy, elementy elektryczne, takie jak silnik na przykład, wszystko nie lubią drgań. No i jeśli będziecie taką hulajnogą właśnie sobie zrobicie, żeby ona nie przebijała opon i tak dalej, no to ta hulajnoga się rozsypie. Dobra, opony może nie przebija, ale po pół roku się rozsypie. No a moja, a moja hulajnoga, chociaż mówię, trzy lata jeżdżę, sporo, sporo kilometrów już zrobiłem, no to moim zdaniem ona wygląda dalej fajnie. No. Przy oponie dziesięciocalowej trzeba zdjąć błotnik, bo jak nie, to będziecie mieli oponę taką jak ja. Ja wcześniej jeździłem z błotnikiem i proszę, tu wszystko łyse. Także tam naprawdę jest, zobaczcie, ile tam jest miejsca. Yy, chcąc mieć opony dziesięć cali, yy, to trzeba usunąć przedni błotnik, bo jest tam za mało miejsca. Wszystko się będzie dostawać między błotnik a opony i będzie jak papier ścierny. No, mówię. Moja chodzi super, ja jeżdżę delikatnie, używam ją jako motonogi. Do szafki nawet w pracy mogę sobie ją schować, wszystko jest w porządku, bo jeśli chcecie jeździć, to będziecie jeździć. A jak nie, to nie.